Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. A w dzisiejszym odcinku wszedły nowe wyzwania Festiwalu Zimy. No i są też festiwale zimy zadania, na których jeszcze nie ma dostępu do wszystkich wyzwań. Za niedługo się pojawią pierwsze, dopiero to się będą pojawiać pierwsze wyzwania właśnie Festiwalu Zimy. No i też mamy, zaczyna się Festiwal Zimy, wskakuj do zaśnieżonej gry, wykonaj mroźny tam odparuj prezenty i pełny nagród. Od teraz do 6 stycznia możemy otwierać wszystkie prezenty. No te zadania właśnie Festiwalu Zimy. No tutaj coś powróciło, widzę chyba. No i kilka więcej takich festiwalu zimy. Zobaczmy teraz, tak wygląda wszystko, ta zakładka jest tutaj. No i tak to wygląda właśnie, witaj. Ja sobie mogę otworzyć byle jaki prezent chyba. No wtedy byśmy otworzyli, co? To mogę zostawić na koniec. Jakiś większy prezent bym chciał otworzyć. Tego też nie mogę otworzyć, tak. Otwórzmy ten pierwszy prezencik. I co dostaniemy w pierwszym prezenciku? I... O, ale trafiłem zarąbiście, wyposażmy go. Pewnie to będzie wszystko pewnie będzie losowe, więc pewnie, ale... Mega. No, opuśćmy to schronisko i zobaczmy, jakie są fajne zmiany właśnie na wyspie Battle Royale. Więc przechodzimy może do rozgrywki. To jest pierwsza, widzę, pierwszy wyjątkowy odcinek, kiedy nagrywam to widzę właśnie w czwartek, kiedy to weszły i ten filmik jeszcze zmontuję, żeby po prostu były takie mecze solówkowe. Więc widzimy się, widzowie, w gierce, jak sobie zobaczymy jakieś nowe itemy, więc widzimy się, widzowie, w gierce. No jesteśmy, widzę, w gierce już i polecę sobie na ten początek domu. Coś tu powiedzieć ze mną, to jest trochę debil gościu, nie? Mamy jakąś pierwszą brońkę. Szukamy może kilka fajnych itemów. Wypijmy na tą poteczkę, w razie jakby w przypadku wypicia ona, to mogę wypić tę sobie poteczkę, widzowie. No dobra, schodzimy na początek w dół. Może znajdziemy jakiś pierwszy itemek w sumie, zobaczymy, czy coś znajdziemy, jakiś pierwszy itemek, nie? Z tego co wiem, to chyba będzie tutaj gdzieś typek będzie, ale nie jestem pewny też. Dziwnie to wygląda, nie ma tu drzwi w ogóle? Co jest? Tak dziwnie ten świat wygląda Fortnite, tak jakby jest tych drzwi tutaj. No to może znajdziemy jakieś nowe broni, widzę, zobaczymy. Poszukamy, widzę, jakichś fajnych nowych broni, które się właśnie pojawiły przed chwilą. Powiem wam, widzę szczerze, że naprawdę się już przyzwyczaiłem z tą mapą. Teraz zawsze nagrywamy z daleka troszeczkę. Ale no tak przy graniu to tak ciężko grać w ten sposób, nie? Nie, na pewno widzę, proszę jakiś granatnik, widzę, bo widziałem już na trailerze teraz tam, przy tym właśnie wiadomości, jak widziałem, że tam właśnie to powróciło to. Śnieżki. Granat schadzający się pojawił, widzę, w gierce, to jest pierwszą nowość. No i na plusik nawet. No, szukamy, widzę, nowych broni.
O. Ale elo. No, bierzemy sobie tę snajpereczkę. No widzowie. Gdzieś tutaj są te typki. Wow! Co to za gościu był, że jak mnie tak zabił? Nie, to nadal jest OP, widzowie. No. Dobra, lecimy. Dobra, nadal widzowie jest OP, widzowie, to fest OP. Dobra, wypijmy sobie tego, widzę, poteczkę wypijmy. Czekam dalej nowych broni, no teraz będzie ciężko znaleźć te nowe broni, widzowie, ale... No. I jest widzowie ostro. No, szukamy nadal jakichś fajnych broni, po prostu jakieś więcej broni znaleźć. A no i ze swoją drogą, zapomniałem powiedzieć, że są widzowie zdalne, na jakiś dłuższy okresik mamy do 9 stycznia właśnie zdalne, więc tak jakbyście przejęli widzowie odcinki o godzinie 12 zobaczyć. Myślę, że to byłaby nawet dobra opcja, myślę, że to byłaby dobra opcja nawet. I zobaczymy, jak mi to wyjdzie, znaczy, że między 12 a 15, no w sumie między 12 a 14 godzinę pewnie jakby się już filmik gdzie pojawił u mnie na kanale. Między tymi godzinami będą właśnie odcinki się pojawiały. No i na pewno w zdalnych powrócimy do codziennych filmików z Fortnite'a. Zwłaszcza, że wiecie 10 wyświetleń w ciągu 2 godzin od opublikowania odcinka. No i wtedy po problemie wtedy będzie, nie? O! W sumie skoro tu już jesteśmy, to może znajdziemy pajęczynę Spidermana, no bo te też chyba teoretycznie muszą być. A. Dalej potem szukamy dalszych nowych broni, widzę, poszukamy. Kurde, typek widzę mi spierdzielił. No co za frajer, widzowie, no. Lecimy złego goni, widzowie, lecimy. A, no coś tam fajnego powróciło, myślę. Dalej zakończę ten dzisiejszy odcineczek. W sumie tego nie jest krótki, zakończę chociaż tą gierkę do końca. O. Nie no, nie za takiego jak nie wiem, gdzie ten typek jest, o. O, laser dostał typek. Czyli chodź tu, typek. Co jest? O!
Wiem, gdzie ty spierdoliłeś, widzowie. Przepraszam, że takie słowo powiedziałem. No, ućwierdzieli mnie chyba typek. W taki łatwy sposób. Weźmy poteczkę na sam start. Ale no, miałem gdzie granatnik, gdzie fajny miał. No to na plusik przynajmniej. Że miał coś typek. A typek wolał, widzę, uciec. No to super, widzowie. Zanim go, widzę, znajdziemy, to minie trochę czasu. No widzimy się tak, jak spotkamy jakiegoś typa, widzowie. Dobra, widzowie, mamy tutaj skarbiec. Fajnie jakbyśmy go, widzę, otworzyli jakimś pomagierem, chyba że naprawili ten błąd. Gdzieś no musi, widzę, być bot. Tylko gdzie on jest? No widzę, widzimy się, jak spotkam jakiegoś bota. Jakiegoś typ bota spotkam tutaj. Nie no, nie ma tu, widzę, bota, dobra. A mnie nie zweryfikuje niestety. Lecimy, widzę, do strefy. Widzimy się, widzę, spotkam jakiegoś typa. To już jesteśmy, to też powróciły prezenty, tam widziałem przy tamtej miejscówce. No to zauważyliście też przed chwilą, ale tam też jakieś prezenty powróciły. No chyba ten gościu będzie tutaj jeździł, ten Mikołajek nasz. Sierżant Zima. Nie wiadomo też, gdzie on jest, widzowie. Wow! Jeszcze ten drugi typek jest. Na ziemi jest. Gdzie on jest? No ja matów nie miałem, dlatego nie mogłem budować. Ja się pomyślałem, ja pierdzielę. Nie miałem za tego. Myślałem, że ja nie miałem maców. Maców nie miałem, widzowie. Pewnie, że naprawili błąd z tym drzewem, też nie mogę się przyzwyczaić, czy ma macy, czy nie ma. No i nie miałem maców faktycznie. Widzimy się już w kolejnym odcineczku. Dla może, widzowie. Popykam to z Fortnite'cika. Może. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.